Wow, ia, jo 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 jo, laj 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 laj, laj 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 ia, laj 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 ia, laj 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 ia. Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który. Kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Się porobiło, czeka to też nas. Ziemia coraz więcej pragnie ciała ludzkich mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć, do jakich rozmiarów ciągnęła się będzie życia nić. Nikt nam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać. I ile mamy czekać, aby znów się pojednać? Ramię w ramię nawzajem siebie wspierać. Rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. A Aniele śmierci, proszę powiedz mi, czemu w stosunku do nas jesteś obojętny. Najlepsze są dla ciebie młode ofiary. Nigdy nic ci nie zrobiły, a traktujesz je jak psy. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku, niejeden by chciał przeżyć choć pół wieku i niejednemu od wielu lat najbliższych ziomów brak. Ciężko pog pogodzić się z tym, ale mimo tego, ja i tak, jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień, Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, Gdzieś daleko i bardzo wysoko, Gdzie zwykły śmiertelnik nie stąpa tam nogą, Gdzie spokój, harmonia i natury zew, Gdzie słychać szum drzew i ptaków śpiew, Wschód słońca. Pada na twarz. Wypełnia fundusze, duszę, którą ciągle masz. Wydaje się Tobie, że te uczucie już znasz. Ale ono wcale nie jest ci znane. Chociaż było pisane, i pisane też jest znam. Także wszyscy się spotkamy, więc nie będziesz już sam. Spotkasz ludzi których tak bardzo kochałeś, choć lata nie widziałeś, nadal kochać nie przestałeś. Teraz leżysz na plecach, spoglądasz na błękitne niebo, serce dotyka serca. Nie ma szczęścia, nie ma pecha Nikt się nie złości, nikt nie docieka. Człowiek obok człowieka, z nurtem płynął jak rzeka. Połączeni w jedną całość, na samym szczycie gór. Go, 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 yo, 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 go, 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 yo, yo, jo, yo, jo, yo, yo, Na szczycie się spotkamy, wiem to na pewno. Na szczycie się spotkamy, wiem to na pewno.